Kto ty jesteś?
Jajeczko,
Jaki znak twój?
żółteczko,
Gdzie ty mieszkasz?
w skorupce,
W jakim kraju?
kuszej tubce.
Jeszcze raz! I jeszcze raz! Witajcie kochani na moim premierowym odcinku na YouTubie. Mam nadzieję, że będziecie ze mną zawsze siedem dni w tygodniu i zawsze będzie ten filmik już od szóstej rano, żebyście mieli jak najlepszy dzień. I mam nadzieję, że docenicie to, co dla was robię, aż mi się ręce trzęsą. Także nie przedłużając, zaczynajmy! Yo!
One,
Dzwoni blondynka na komisariat policji. Halo? Policja! Chciałam zgłosić, że ukradli mi kierownicę, pedał gazu i hamulec. No tak, tak! Mija kilka minut. Halo? Przepraszam, to pomyłka. Usiadłam z tyłu. No, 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 no.
two,
Hej, młody, młody, poczekaj. Co? No jak to co? Nie poznajesz mnie? Co? No nieważne. Muszę ci się do czegoś przyznać. Jakoś po tych świętach mnie tak dupa boli. Co? Bu, bu, bu.
three.
Pewna para miała czterech synów. Trzech było wysokimi brunetami, a tylko jeden najmłodszy był niskim blondynem. Gdy przyszedł czas umierania, mąż pyta żonę. Kochanie, powiedz mi tylko, tylko szczerze, czy najmłodszy jest naszym synem? Tak, przysięgam, kochanie. I wtedy mężczyzna mógł odejść z pokoju. Lecz chwilę potem żona pomyślała. Hmm. Całe szczęście, że nie zapytał o pozostałych trzech. Och. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z moimi odcinkami. Może na dzisiaj jeszcze taki mały konkursik. Jeżeli ktoś by chciał wygrać takiego kurczaczka dla siebie, dla, dla dzieci, to niech wpisze w komentarzu kurczak, kurczaczek, obojętnie jakie takie słowo, razem z komentarzem albo sam kurczak, kurczaczek, to jest inwencja już wasza. Losowanie będzie w tę sobotę. Kogoś, do kogo powędruje. Na dzisiaj to już koniec, niech, niech moc będzie z wami. Strzałeczka!
I jeszcze raz. I jeszcze raz.